Siemanko, siemanko, dzisiaj będziemy nagrywać y, z kolegą, będziemy grać w y, chowa chowanego na Lidlu. Później jeszcze będzie może inny odcinek i chciałem wam powiedzieć, że będziemy jakby no, chcę zrobić no, nowy content też, bo na rowerze teraz trudno mi się jeździ i zmieniłem trochę bardziej no, na gry, na bardziej, na, bardziej na, żeby grać. No i będziemy właśnie teraz grać z kolegą. Yy, nie będzie go cały, cały czas słychać, bo no po prostu nie chcę trochę. A tak to po prostu subskrybujcie kanał, yy, wysyłajcie znajomym, dajcie lajki, komentarze, jak tam chcecie, jak, jaki chcecie jakby no kanał, jak, w ogóle jaki content chcecie jeszcze, to piszcie mi w komentarzach i będzie na pewno git. Staram się, no będę starać się, bo miałem dużą przerwę bardzo, bo nie mogłem jeździć trochę na rowerze, a to tam, tak to tam. Ogólnie nie mogłem, no ale tak to na razie jest git i zobaczymy się i będziemy teraz grać właśnie z kolegą.
Welcome to Lidl Prop Hunt. Don't forget to like and favorite the map.
Dobra, nie ma wchodzenia za mapy. Jest, chowam się. Uwaga. Nie. Nie. Tu nie mogę wejść. Dobra, nie widać mnie. Uwaga, zobaczymy.
Na dworze czy w środku?
Yy, na dwo- znaczy w, w sklepie jestem jakby, no. W środku.
A nie jesteś za mapą.
Nie, nie jestem za mapą. Bo jeszcze mnie nie znalazłeś, widzę.
Co?
Jeszcze mnie nie znalazłeś.
A bo Blisko?
Czy na razie cię nie widzę. Bo jestem w takim miejscu, że mi ogranicza ten wygląd. Ale znajdziesz łatwiutko.
Na górze? Na górze czy na dole?
Na, na dole, tak mogę ci tak powiedzieć.
Co?
Na dole. No, no i ogólnie, no jak chcecie taki kątek, to jest fajnie. Tutaj jakby co to jest ko- kolega. I gramy sobie właśnie. O, jest blisko, jest blisko, bardzo blisko jest. Jest bardzo blisko. I właśnie gramy chowanego, takiego Lidla jakby. I później będzie jeszcze może nowy odcinek, jeszcze jeden, ale jak po jakichś, nie wiem, takich pięciu rundkach zagramy w... O, zagra zagramy w, nie wiem, jakieś, nie wiem, no, one v one czy coś takiego. Może jest trochę nudne, ale jest trochę fajnie. Dobra, już jestem. Powiem ci tak, Jacek, że jesteś bardzo blisko. Jest, widzę cię, jesteś koło dinozaura czerwonego. Jesteś blisko. Teraz cię nie widzę na przykład. Jakbyś wyszedł na dwór, to byś mnie od razu zobaczył. Jakby przez okno. O kurde, jaka to była odpowiedź. Nie. Mm. A! Nie! Nie! Kurde. Dobra, teraz ja będę. Teraz ja będę szukać.
Nie. Nie wiadomo. Myślałem, że ty jesteś z tymi ogórkiem takim koło automatu tam na tej szafce.
A no jest, no to jest, to jest takie.
Dobra, widzowie, teraz będę ja ogląd- ten y, jakby szukać.
Welcome to Lidl Prop Hunt.
A za dziesięć sekund będziemy startować.
Don't forget to like and favorite the map.
To też nie wchodzi, wychodzimy za to, okej?
Nie, nie wychodzimy za to.
No dobra.
No co?
Co? Ha, to znowu ja szukam. Znaczy ja jestem znowu tym. Dobra, no to jednak będę ten. Widzowie, jeszcze raz będę. No, czekaj, kim mogę być? O, idealnie. Już to tak pasuje.
Znowu jesteś czymś małym?
Nie, teraz już jestem trochę większy. Bardziej do zobaczenia i łatwiej do trafienia.
Na dworze czy w środku?
W środku.
Na górze or na dole?
Mm, na górze. O Jezu, ja ci będę od razu widzieć, jak będziesz wchodził. Jezus Maria! A, a. Kurde. Jesteś bardzo blisko. Nie. Nie mogę. Sorry widzowie za to, to jakby no... Jakby takie dźwięki, ale się po prostu stresuję. Pa, jak on jest blisko w ogóle. Będą może też inne gry będą, nie tylko Fortnite. Oj, niestety. Zostałem trafiony, niestety. Jezu, jak ja teraz będę szukał znowu ten. Ty, jak, ty chcesz, żeby ty teraz szukałeś?
No, znaczy chcę być chowanym.
A, dobra.
Welcome to Lidl Prop Hunt.
A no, ja zapomniałem, że to jest...
Don't forget to like and favorite the map.
Ej, później możemy iść tutaj, do Walmarta. Coś zrobić też. Albo w K F C też można.
No,
Wszystko można, duże smapy.
ja na, ja na Walmarcie się w ogóle nie wiem, co? Niech sobie podrapią.
<laughs> Jaki byczyk z ciebie. Jaka pierdziuszka ze mnie, co ja robię?
W środku czy na do... W środku czy na dworze? Ej,
Czy to w ogóle widać? Na dworze jestem.
duże czy małe?
Co?
Małe czy duże?
Małe.
Nie.
No co to jest? No ty masz cheaty jakieś, no. Jezus. Nie, jak ty się tak obrócisz i mnie strzelisz. O nie. No tu jesteś. Jesteś na żółtym panelu. No, przecież ty mnie widziałeś, no. Ty trolujesz, przecież to już widać dawno. Przecież ty na mnie się idealnie patrzyłeś. O nie. Zapomniałem zlokować postaci, Jezus. Gdzie ty tam biegasz, bo ja chcę wybiec. Jezus Maria, jak ty blisko teraz byłeś. Sekundę temu. A! Ej, widziałeś moje kroki? A! Nie! Kurde! Ale dobry jesteś w to.
Dosłownie, ja, ja wiem, ja cię nie zauważyłem dosłownie.
Jak ty mnie w ogóle nie widziałeś?
Wiesz, jak to trudno zobaczyć coś takiego jeszcze na żółtym?
<laughs> W sumie. O nie, ja chcę... Nie, no ja teraz będę szukać.
Welcome to Lidl Prop Hunt. Don't forget to like and favorite the map.
O!
No co?
Dobra, zabij mnie szybciej po prostu. To schowam się w taki...
Nie no, chowaj się. Chowaj się.
Czemu nie mogę się za to zamienić, no?
Weź kilo i się zamień.
Jestem na starcie, tak mogę powiedzieć. No i G G. Ty już znasz po prostu tą mapę i wiesz, że tam nie ma czegoś takiego.
Nie.
Nie?
Nie. Ja po prostu wyszłem tam na górę, bo tam mnie zasłaniają i możesz patrzeć, w którą stronę idziesz i w co się zamieniasz.
Aha! To G G.
Dobra, ja mam taką kryjówkę, że ty mnie nie znajdziesz.
Welcome to Lidl Prop Hunt.
No pewnie znowu będziesz.
Don't forget to like and favorite the map.
Nur, nie, mur, nie, mur, El Capo.
Proszę, żebym ten...
No.
Co to jest, no?
Dobra, weź daj mi się zabić.
Jest zakład, że mnie nie znajdziesz?
No sypyky.
Czyli zamienię się w coś takiego mega mocnego. Na pewno mnie nie znajdziesz, przecież to jest taka kryjówa mocna. Taka mocna kryjówa. Widzisz? Mega mocna.
Zasłonię ciebie i to się zrobić.
A ja wiem, jak ty podglądasz.
No, nur, nie, mur, nie, mur, El Capo. Zakład, że ty znowu będziesz?
Welcome to Lidl Prop Hunt. Don't forget to like and favorite the map.
Nie będę.
Nie.
Jest!
Chodź.
Ej, byłeś tu gdzieś. Widziałem, coś się ruszyło. Co ty taki mały byłeś, że nawet nie widziałem kroków?
Na dworze jestem, powiem.
No ja cię widzę, ty jesteś pod mapą, no.
No nie.
Na dworze?
No.
Jesteś mały czy duży? Halo?
Co?
Jesteś mały czy duży?
No średni.
No widzę cię, ale jesteś daleko. Jestem bardziej w tej strefie takiej... Mogę ci podpowiedzieć, że jestem od tego małego wózka, możesz mnie szukać.
Co to jest mały wózek?
Tego takiego, który przewozi palety. Tylko idź w prawo. No, no i od tego wózka.
Ten?
No dalej, dalej.
Tutaj?
No, dalej, dalej. No i tu mnie szukaj.
Low taper fade.
Jak ty robisz taki dźwięk?
Low taper fade.
Ty. Szukaj się.
Low taper fade. Low taper fade.
Nie.
Ty byłeś tym banankiem?
No.
Jezus Mary. Teraz ty będziesz, ja teraz ja będę cały czas szukał.
Welcome to Lidl Prop Hunt. Don't forget to like and favorite the map.
You're a hunter. On tutaj jest, on tutaj jest, tutaj. On tutaj jest. I co tam? Ty to specjalnie zrobiłeś chyba.
Welcome to Lidl Prop Hunt. Don't forget to like and favorite the map.
Jak myślisz, kto teraz będzie szukał?
No ty.
Skąd wiesz? Ha?
Dawaj Walmarta.
Dobra, nowa teraz ta. To czekaj, ostatnia runda.
Poczekaj, weź się nie chowaj, tylko stań i ja cię zabiję, bo ty musisz jakby to wziąć, bo ja nie mogę. No ej.
<laughs>
No dobra, możesz tam być. Dobra, wejdź tam, ja cię i tak jakoś. No idź tam. Jabłuszko. Idź tam. No wejdź.
Nie mogę.
No wejdź pod mapę, no i czekaj.
A! Nie no, jak? Kurde! Dobra, daję Walmarta.
Weź tego Walmarta.
Uwaga widzowie, teraz będziemy grać w Walmarta, ale tak z pięć rundek i już będzie, będzie, będę musiał kończyć odcineczek, niestety.
No.
Ale to będzie piąty, będzie teraz nowa runda. Pięć nowych rundek. Jeszcze pięć nowych rundek, ok?
Nie.
Walmarta, no ta.
Welcome to Lidl Prop Hunt.
Tak, Walmarta.
Don't forget to like and favorite the map.
Dobra, bo ja mogę jeszcze tylko pięć, pięć tych rundek. Weź go to.
No mam.
Dobra. Ja byłem kiedyś w Walmarcie w Meksyku. A i dzisiaj będzie może jeszcze odcinek z rowerów. Właśnie też z tym kolegą. Będzie na pewno fajnie.
Welcome to Walmart Prop Hunt. Don't forget to put a like and favorite the map.
No to jest to samo chyba.
Fajnie było?
To jest to samo chyba.
Szymon.
Co? Co?
Fajnie było w Walmart, w Walmarcie?
Welcome to Walmart Prop Hunt. Don't forget to put a like and favorite the map.
Normalnie. To jest to samo, Jacek.
No wiem, no ale fajnie było?
No tak. Ale w Meksyku?
No, no jakby w Walmarcie, tak ogólnie.
No to normalnie było. Czy no, w sklepie fajnie było. No, są różne rzeczy, których nie ma w Polsce. A Walmart nie ma w Polsce chyba Walmarta.
Welcome to Walmart Prop Hunt. Don't forget to put a like and favorite the map.
No nie ma.
Kiedy ty jedziesz do tego kolegi?
No jednak nie jadę z parę.
<laughs>
Czemu ty się chowasz?
Jezus, ty mnie nigdy nie znajdziesz teraz.
O. I tutaj już nie można podglądać. Zrobili to też na górze.
Jo.
Simpero, pero.
Simpero. Simpero. Uwaga.
To jest to samo.
No bardzo podobne.
Na górze czy w środku?
W środku.
Duże czy małe? Ej.
Co?
Duży czy mały jesteś?
Słyszysz to?
No. Na górze czy na dole? Szymon.
Na dole. A ty widzisz ten oznacznik?
Nie.
Low taper fade. Low taper fade.
Nie!
Get out!
Hello, Taper.
Zostawcie Manuika, bo tu ciągle gra muzyka. Nie.
Uwaga widzowie, no już będę musiał niestety kończyć. Subskrybujcie kanał i widzimy się może... Widzimy się może jeszcze dzisiaj nowy odcinek nagram, więc subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, lajki i proszę polecę znajomym.
Welcome to Walmart Prop Hunt. Don't forget to put a like and favorite the map.
Pa pa!